jeżeli normalny człowiek idzie do pracy i zarabia 1500 zł, jest młody i chce założyć swoją rodzinę, no to przepraszam, ale to jest niemożliwe. Gdzie Pani list urzędników w tej chwili, Pani pośle? Za komuny było 150 tysięcy, jest blisko 800 tysięcy. Dlaczego? Bo tej żelazny elektorat partii politycznej. To samo dotyczy sędziów, prokuratorów, wszystkich. Złupicie ten naród po prostu bezlitośnie, nie macie serca i Bóg was za to się. Ta nerwowość wynikająca z tego, że, że jest ciężko, bo, yy, bo ludzie walczą. Tak naprawdę kurcie nie wygląda, że żyjemy w wolnym kraju, są rządzą nami idioci, a kim nie jesteś? Ja nie wiem, czy, czy oni kurwa nie mieli nie mieli badziadów i, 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 i swojego pokolenia, nie wiedzą skąd są, nie wiedzą kurwa jak tak we w nich To, że ludzie wyjeżdżają to nie jest takie i mi się, bo ja chcę mieć kasę i ktoś mają dosyć. W normalnym kraju, w normalnej jakiejś tam wykształconej demokracji, jeżeli by e, dochodziło do takich rzeczy, do jakich dochodzi teraz w Polsce, to to byłby po prostu wybuch. Ja chcę powiedzieć jasno. Ja chcę zmienić Polskę. System, Jak chcę zmienić ustrój, ustrój jest zły. Gdybym ja się dopasował do tego systemu, to miałbym zęby wyrwane i można by mi pokazywać w telewizji, bo niczego nie zmienię. Dlatego ja nie mogę zmienić retoryki, bo my musimy zmienić język. Ja używam pojęć, które są obce w dzisiejszej telewizji. Używam skojarzeń, które są obce, które budzą wrogość dzisiejszych ludzi. Bo widzi pan, celem życia nie jest przeżycie. A co? Widzi to, to, to ja, przepraszam, nie będę zaznaczył pańskich nauczycieli. Ludzie mają swoje cele, mają swoje ambicje, mają swoje ideały i za to walczą i umierają, a pan chce tylko żyć. No i pan chce i, i żyje dalej. Chcesz? Życie ludzkie jest najwyższą wartością. Nie jest, proszę państwa, nie jest najwyższą wartością. To są takie rzeczy jak ojczyzna, jak wiara, jak honor, jak życie kobiety, jak życie dziecka i warto dla nich swoje życie na razie. Bardzo proszę. Pan poseł korwin -Mikke. Panie marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego, o przegłosowanie, przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej Ministra Spraw Wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody w a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami Służby Bezpieczeństwa w latach dzień. To nie wolno im oddać głosu ani głosu zwanej bandy Tworga. Czyli z PiS, u PSL, SLD. cała ta banda katolickich, to jest jedna wielka lewica i nam jest wszystko jedno, które jest. Wszystkich trzeba posłać do piachu. To jest banda złodziei, bo tak bo w podróży jeszcze raz. To no nie ma co dyskutować. Tam siedzi tam ta banda Tworga, tam się kłóci między sobą, prawda? Jakiś tam BOPIS. Państwo nic z tego nie rozumieją i obrobowali Europę z dwóch yy, milionów euro. Są gigantyczne pieniądze na walkę z globalnym ociepleniem. To jest największa afera XX wieku i w ogóle w historii ludzkości. Zmarnowano gigantyczne pieniądze i często mamy benzynę cztery razy za drogą, gaz 4 razy drożny niż w Ameryce, węgiel nasz jest zwalony w łeb, bo tam jest tylko czerwonia, czyli zieloni. Tutaj swoje łapy na tym kładą, prawda? No, ci ludzie są kryminalistami. Ja nie spocznę, póki ci ludzie nie plądują w więzieniu. Naukowcy twierdzą, dźwię? że to człowiek się przyczynił do globalnego e, ocieplenia. Rozumiem, że w IX wieku to najazd Arabów na Hiszpanię spowodował globalne ocieplenie, bo m, m, ten konie krzesały, krzesały kopytami niskich. Tak? No bzdura kompletna. To jest banda sukien synów, którzy myślą tylko o tym, żeby się nakryć. Natomiast ja chciałbym powiedzieć coś istotnego, bo to jest rządy bełkotu, który Państwo tutaj produkujecie, całkowitego bełkotu. Nikt nie mówił zasadniczych. Otóż wyobraźmy sobie, że przyjdzie armia rosyjska, stanie na granicy i powie, macie podnieść trzykrotnie podatki od benzyny, żebyście nie konkurowali z nami. Macie podnieść trzykrotnie podatki od gazu. Macie podnieść nie. trzykrotnie... Macie to do nas czy do Unii? Do nas powie. Do Polaków? Do, do Polaków powie. Macie zahamować wydobycie węgla. To byśmy powiedzieli do broni. A kto to robi? Unia robi naszym wrogiem. Jest Unia, a nie Rosja. To nie Rosja nam każe niszczyć naszą energetykę, tylko Unia. To jest nasz Kiedyś Wielka pospolita nazywa się państwem opiekuńczym. To znaczy, są to bandyci, którzy traktują nas jak małe dzieci. Całe życie walczyłem z takim bandyckim państwem. Państwem wieci, opiekunowie się bogacą naszym kosztem, i mam zamiar dalej walczyć. Tym razem już możemy wygrać. Trzeba go tylko uwolnić od ingerencji rządu. Bo jak mówi stare powiedzenie, rząd ciągle chce naszego dobra, ale mamy go już tak mało. Chcącemu nie dzieje się krzywda. Volenti non fit inuria. To jest podstawowa zasada. Nie może być tak, żeby jakiś urzędnik wiedział lepiej, lepiej ode mnie, co jest dla mnie dobre. Jeżeli my zwolnimy z pracy ponad 500 tysięcy urzędników, to znacznie spadną wydatki państwowe, ale co, naj co jest ważniejsze, znacznie. Zyskają ludzie, którzy nie będą musieli latać z urzędnikami. I to jest coś, bo dzisiaj na, na karku każdego człowieka siedzi kilku urzędników, którzy przeszkadzają w pracy, prawda? No, przypominam tych, tych kuratorów i dyrektorów, którzy siedzą na karku nauczycielom, uczyć dzieci, bo ten jeden nauczyciel wtedy już nie myśli, żeby jak uczyć dziecko. Tylko jak dziennik prowadzi, żeby rubryki były ładne, bo wtedy on ma prawda, dobrą notę u wizatora. Zlikwidować podatek dochodowy, trzeba zmniejszyć w ogóle wszystkie podatki, zostawić tam te pieniądze w kieszeni, już my sobie poradzimy. Czy państwo jest do czegokolwiek w ogóle zobowiązane do tego pana? Czy A, powinno być? Zobowiązane do tego, żeby pilnować nas przed drogiem zewnętrznym, czyli bandytami, utrzywać policję. No i jakiś taki porządek A nie jest. zdrowia? Nie mówimy, to to jest banda złodziei, nas okrada przez 4000 lat historii ludzkości nie było MOF-a, nie było zus i ludzie jakoś nie umierali na starość, prawda? My nie będziemy nic dawać. nikt nie nas żadnego zasiłku. Nic, ale za to nie będziemy zabierać. Ja marzę sobie o powrocie do Polski normalnej, Polski, w którym człowiek ma dzieci, do których mu się nie wtrąca państwo. W którym ma swoje pieniądze, których nie rabuje mu państwo, w którym kobieta może iść do sklepu i kupić to, co chce, a nie to, co pozwala jej jakiś urząd czy Unia Europejska, czy jeszcze kto inny. Ja chciałbym mieć państwo, w którym rząd się nie wtrąca do gospodarki, nie bierze łapówek za rozmaite koncesje, tylko każdy może produkować, co chce, w którym podatki wynoszą jedną siódmą obecnych podatków i oczywiście nie są podatkiem dochodowym. Marzę o państwie, w którym Kobieta może mieć bogatego męża, a bogaty to jest taki, którym, któremu nie zabierają 50% jego dochodów przez państwo. Chciałbym, chciałbym mieć państwo, w którym rodzice odpowiadają za swoje dzieci i w którym rodzice mogą rzeczywiście wychowywać swoje dzieci, a nie być pod nieustanną presją, że za klapsa danego dzieciom pójdą do więzienia. Chciałbym żyć w państwie, w którym ja decyduję o tym, jak wydaję swoje pieniądze. I proszę Państwa, jeżeli Państwo chcecie głosować na bandę czworga, która mówi wam, mówi, wam, mówi wam, jak macie pozwalać własnymi pieniędzmi i za Was decyduje, jak je wydawać, to głosujcie sobie i będziecie odpowiadali za skutki. Na to, żeby zatrzymywało zło, wystarczy obojętność ludzi dobrych. Jeżeli nic nie zrobimy, no to zginiemy. Cytacje już nie rozpadały. Wielkie cynizacje umierały. Rzym upadł, Grecja upadła. Inne też upadają. My też upadniemy. Ale ja nie wierzę, że to jest nieuniknione. No od nas zależy. Od ludzi mają mózgi, mają ręce, mają serca gorące i potrafią zmienić rzeczywistość. Muszą wiedzieć, co jest złe. Państwo to wiecie. że się przyjść. I możecie to zmienić. Moi wyborcy mm -hmm. to są ludzie 23, 25, 30 lat mniej więcej. Mm -hmm. I to absolutnie jest gronie to okay. jest pokolenie, które chce, żeby się Państwo od niego odpieprzyło, żeby mogli robić co chcą, mm -hmm. żeby mogli sami się dorobić. On nie chcą, żeby polityka rządziła ich życiem. Oni chcą sami rządzić swoim życiem. Człowiek? Polityk, który stale uparcie powtarza, jak Marta to samo przez lata, to jest polityk, któremu wreszcie o coś chodzi. To nie jest cholągiewka na wietrze, która przyszła do pokasy, tak samo jak ci wszyscy zużywają teraz do Parlamentu Europejskiego. To jest człowiek, który coś wierzy i wreszcie osiąga sukcesy. Ponieważ teraz ludzie zaczynają wierzyć w to, co on mówi. A co pracuje, ten ma? Jak można żyć w państwie, w którym złamano podstawową zasadę europejską, kto nie pracuje, ten nie jest? Jak można żyć w państwie, w którym człowiek który nie pracuje, dostaje zasiłek, a człowiek, który pracuje, karany jest podatkiem dochodowym. Wtedy był normalny czas, natomiast dzisiaj żyjemy, musimy się łezkę po kółkę iść na dużo normalnych czasach, prawda? Prawda, Były tak? Był normalny czas. Panowała jakaś, jest. przyzwoitość. Ludzie na Śląsku, gdzie kandowałem, mówią tak. Panie prezesie, ja na pana głosuję, bo ja chcę, żeby moje dziecko wróciło do Polski, tak? Tylko, co? Żeby swoich, żeby swoich luków zobaczyć. A my co mamy robić? Mamy pozwolić, żeby dalej, dalej było to samo? Proszę Państwa, jeżeli dalej będzie tak samo, to dalej będzie nędza, brud, brud i ubóstwo. Migracja to nie tylko to, że się ma więcej pieniędzy, ma się stabilniejszą sytuację zawodową, ale to również są koszta. I to są bardzo przykre rzeczy. Kiedy, e, kiedy nie mamy wigilii, na przykład. Kiedy y, moje dzieci nie mijały, widzieli nigdy. Nie, nie wiedzą, co to jest rodzinnej. My mamy stół, oczywiście, jest moja żona, jestem ja, jest moich której dzieci. A nigdy przy tym, y, przy tym stole nie było dziadka i babci. Muszę Państwu powiedzieć, ja były żołnierz saper, Polak, rozbidowywałem moją umęczoną ojczyznę. I ja przyjechałem bronić mojej ojczyzny dla moich dzieci, wnuczków i dwóch prawduczków, bo Polski już nie ma, już jest sprzedana. I tu przywiozłem, ułożyłem taki wiersz i go troszeczkę powiem. Wszystko, co polskie, za bezsens sprzedamy, a to, co zostanie, pozamykamy. Cukrownie, kopalnie, stocznie i banki, bo Polsko rządzą antypolskie bezbożne baranki. Szubrawcy kanalie zwykłe suje, których w większości naród toleruje. W każdych wyborach łotrów wybiera. A Polska tonie w długach i aferach. Zdemolaryzowani polski narodzie, czemu nie żyjesz ze stwórcą w zgodzie, i nas obrawców coś tylko stawiasz, przykrość i zawód, Bogu tym sprawiasz. Wszak katolickie ma sponoć korzenie, a ciągle wybierasz szatańskie nasiedzie. Bez żadnych zasad patriotyzmu, zbrodniczego, stalinizmu. Polska wybiera, bo dzietność spada. Polityka rządu antyrodzinna, bezbożna platforma jest temu widna. Wszędzie przekręty, wszędzie afery, Polska upadnie jak PGR-y. Budżet dziurawy, drogi dziurawe, a wzejmie Sejmie gadkę topali trawę. Kutnie i z z prawa i z lewa, normalnie patrzę, krew mnie zalewa. Czarni się cieszy, czarni się śmieje, zbudź się, moja ojczyzno, bo źle się dzieje. Bo nie było cię na mapie 123 lata i do tego się zbliżamy. I dlatego tu przyjechałem, żeby jeszcze coś odslało. Dla moich dzieci, wnuczków i dwóch prawduczków. Stanisław Lesis, lat 78 ja przyjechałem bronić mojej ojczyzny. Jestem gotów życie oddać tu.